Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Piran. Jest to też półwysep Istria. I tylko że w Słowenii.
No.
Coś Wam dzisiaj możemy pokazać. Teraz zobaczyliśmy mapkę Piranu. Jest to miejscowość
Zjemy.
warta ponoć zobaczenia. Dzisiaj zobaczymy, co tu jest. Jakieś fajne ponoć mury są, tak? Co jeszcze, Dziwusiu?
Tak. No piękny targ, kościół, nabrzeże i uliczki.
Tak.
No zobaczymy.
Tak, tak. Miasto zostało założone, jak wszystkie zresztą tutaj, przez Rzymian, ale najbardziej rozwinęło się za czasów Republiki Weneckiej. No jest, tak się rozwinęło fajnie, że jest, czy było nazywane, czy to dzisiaj jest nazywane Małą Wenecją.
Wenecja.
No zobaczymy, czy to rzeczywiście przypomina Małą Wenecję. Z parkingu, który znajduje się tam w prawo, idziemy do góry,
Obok jakiegoś stadionu czy boiska.
koło takiego stadionu po prawej stronie. Mamy dojść do starych murów miasta, no i części miasta, gdzie nie ma ruchu kołowego.
Punktu widokowego.
Proszę?
I punktu widokowego.
No właśnie. Więc idziemy. Zobaczcie, doszliśmy do jakichś murów. To pewnie jest to. Bilet ponoć kosztuje 3 euro od osoby. No postanowiliśmy wejść. Zobaczymy, czy można z pieskami. Wchodzimy na mury. Zapłaciliśmy 6 euro. Z małymi pieskami wolno, no z dużymi to tak kiepsko, bo jest dużo schodów. No idę, idę, bo Siena już na mnie czeka, ja nawet zdjęcia nie mogę zrobić. No idę, idę, idę. O, tu są mury, o takie. No ładnie to wygląda. Z takim widoczkiem. Patrzcie, tutaj macie tą basztę. Tam jest baszta lewa z jedną częścią murów i prawa od bramy, tam jest kasa biletowa. Z tyłu mamy jakiś kościół. O, z takimi murami też fajne.
No, idziemy dalej. Wiadomo, że żeby to przejść, to trzeba być trochę sprawnym, bo te schodki są bardzo strome. O, popatrzcie, tutaj na dole dosyć wysoko to jest. Takie kręte dróżki, schodki. Wyjście jeszcze na górę. Gdzie musisz iść na górę?
No idź.
No ja idę.
Idź, idź tam.
Poczekacie?
No chyba musimy tu poczekać,
No to poczekajcie, ja tam idę.
bo ona nie pójdzie.
Ale strome schody, patrzcie.
No ja tam raczej się z nią nie postawię.
Kurczę. Strasznie strome. Tak, widzicie takie schody? Raz takie, raz takie, jak już ma większą stopę. To ciężko.
Czekaj, bo przez chwilę na komu. Poczekaj, zostań.
O. Tak. O, tu jest jedna część. O, takie, o, popatrzcie. Tu jest jeszcze wyjście do góry. No, niziutko. Tak. O, fajnie. O. I tu jest, widzicie, pokazane. Chester, Verona, Rzym, tu Zagrzeb, tam ładnie. No, popatrzcie, tu jest widok na tą stronę. Tu jest na dalszą część muru. Na dole dziubuś, zobaczcie. Ze Sieną. Patrzcie, a tutaj coś pięknego. Tam jeszcze wam pokażę. O, bardzo ładne. Idę dalej tymi murami. No tam byłem. O, tam u góry. Pokazać wam. O, a na dole o, pomarańcze. Oliwki. I znowu mamy następną basztę.
Stromo, nie? No widzicie, pieska musimy nieść. No idę do góry za Agnieszką. I tu są znowu nie drewniane, tylko takie murowane schody, nadlane trochę cementem, więc trochę prościej. O kurczę, taki strop, trzeba uważać na głowę, bo mało teraz się nie uderzyłem. No, idziemy do góry. O, bardzo wąsko. O, tu jest taki strop, trzeba uważać. O, ciasnawo. Jeszcze z plecaczkiem. O! Coś tu wyszłaś? No dobrze. Dobrze, nasza. O, to jest to boisko, co wam mówiłem. Z jednej strony jak się szło wzdłuż boiska. Też fajny widok. Morze. Morze, morze. Tu też morze. O. Dzisiaj trochę przymglone, ale superowo. Widoki ładne. Tak, Agnieszka? Agusia, podoba ci się?
Jak podoba mi się. Już żałuję, że ubrałam bluzę. Nie ma.
Fajnie. Trochę trzeba się namęczyć, więc ubierzcie się lekko. Tam jest plac główny, starówka i kościół. Tam potem zejdziemy. Idąc w dół, jedyną chyba drogą tutaj, dochodzimy do murów.
Wiesz co? Zastanawiam się, czy nie lepiej jednak nam iść tam i potem skończyć na tym kościele i wrócić.
Dobrze, no to spróbujmy. Jednak wróciliśmy się z powrotem w stronę tego placu i cerkwi, a potem pójdziemy do kościółka, bo trzeba wracać bardzo stromo pod górę. No photo z flashem. O. O tak to wygląda. Potem to muszę wrzucić do O, a tu mamy taki korzeń, 500 lat ma zrobione z tego piękne krzesło. W zasadzie to tron. Przepiękne. Warto tu wejść, posłuchać tej muzyki śpiewanej przez zakonników. Polecam. Idziemy na plac. I doszliśmy. Tu takie małe uliczki widać. Ten plac to jest Tartiniego, tak? O, i tu jest chyba jego posąg. Jakiś słynny kompozytor. W tle święty Jerzy. Tam. No i ten placyk. Z tyłu port. Ładnie. Jak starodawno. Tak, mój dziubusiu?
Tak. Teraz przerwa na kawę.
Tak. No pani przyniosła dwie kawy americano. Plus dwa lodziki ładnie podane. No zapłaciliśmy 9 euro. Kosztujemy. Kawiarnię polecamy. Nazywa się Cafe Costa d'Oro. Na rogu. Bardzo dobra kawa. Świetne lody. Idziemy teraz wzdłuż portu. Takie małe kamieniczki są. Wzdłuż promenady sklepiki z różnymi rzeczami, magnesami i tymi podobnymi suwenirami. Po drodze taki skwerek z fontanną, można usiąść na ławeczki, odpocząć. Wchodzimy teraz w małe uliczki, zatapiamy się w historię miasta, w jego klimat.
I znowu widzę taki komin z oknem. No to tutaj jest tradycja. Klimat miasteczka jest taki włoski. Czy przypomina małą Wenecję? Dziubuś, czy przypomina małą Wenecję?
Jeszcze się nie zagłębiłam w tamte uliczki.
O właśnie, czyli opinię wydamy później. Zobaczcie, jakie ładne skrzyżowanko. Tu wchodzimy w następny taki mały tunelik z zabudowanymi domami nad. Zobaczcie, pięknie. No ma to taki styl trochę wenecki, nie Dzibuś? O, przepięknie.
Nie mam.
Zadziwiające jest połączenie tych starych schodów, murów z nowymi takimi zabudowaniami. Jakby taka droga donikąd. I tak co kawałek jest. I znowu wróciliśmy na plac.
Chodź, Sina.
O tej porze jest trochę więcej ludzi, bo to już nauka w gimnazjum się skończyła. Z dziećmi rodzice wyszli na spacer z pieskami. Pogoda też się troszkę poprawiła. A placyk ma swój urok. A tu targ w bocznej uliczce i też kamieniczki ładne. Tam jest coś też takiego murowanego. Śliczne.
Chodź, Sina.
Oczywiście przepis na podróż wszędzie wejdzie. Nie wiadomo.
Prawo czy w lewo?
Ja bym wolał w prawo, bo jest ładniej.
To idziemy. Kurde, nie, już koniec.
I kolejna fajna uliczka.
No.
Agnieszce znowu bateria w aparacie siada. A ona dla was takie zdjęcia fajne robi na posty.
Mężu drogi.
No i znowu ode mnie komórkę bierze.
Komórka.
I doszliśmy do takiego placyku.
No.
I ładnie.
Też ładnie. O, popatrzcie, takie piękne. Chociaż kawałek przejdę. Śliczne te stropy. Wyszliśmy na promenadę. O, zobaczcie, jesteśmy jakby z drugiej strony miasteczka. No, został jeszcze nam kawałek tam, w tą stronę. Ślicznie. I pod górkę. Jest dosyć spektakularna ta ścieżka do tego kościoła. Zobaczcie. O, taki wysoki. Takie podejście duże do kościoła Świętego Jerzego z fajnym widokiem. Zobaczcie. Tu akurat są. O, wprawdzie jest siatka. Jeszcze takie murale po drodze. Nie wiem, czy na miejscu, czy nie na miejscu.
No musimy jeszcze się tam powspinać.
Proszę?
No musimy się potem tam powspinać.
Aha, tak. No tak, bo musimy tam wyjść. No. Czy zejść i wyjść? No to dobrze, że picie mam jeszcze. Proszę. Widok na mury z tej strony i na miasteczko. Z drugiej strony na morze. No, patrzcie. No tak wygląda kościółek. Szczerze, wydawało mi się, że jest większy. Wysokość to też tu jest niezła. Dobrze, no idziemy do środka. Tak, wchodzę, ale chyba zamknięte. Wejście chyba z innej strony jest, bo na razie to jest zamknięte.
Tam przejścia nie ma, ale zobaczę widok dla Was. I tak jest druga strona. No ładnie. Tak, i schodzimy z kościółka do środka. Nie weszliśmy, bo był remont.
Czy ty chcesz iść na dzwonnicę?
Nie. Dzisiaj nie chcę iść na dzwonnicę. Jest w trakcie odrestaurowywania. O, zobaczcie. Wiolonczela.
Harfa.
Harfa, no tak. Widzicie, jaki ciołek. No i ta moja żona ma ze mnie ubaw. I w ten sposób wróciliśmy z powrotem na tą drogę z początku naszej wycieczki i wracamy w stronę samochodu. No jesteśmy zmęczeni.
Aj.
Tak?
Tak, pod górkę.
Pod górkę, z górki, pod górkę, z górki.
Masakra. Najgorszy kawałek, ten ostatni.
Tak, tutaj trzeba wrócić z powrotem. Samo miasteczko jest na górce, potem, znaczy kościół. Samo miasteczko z tym placykiem jest na dole.
Jest na dole.
Mury znowu są u góry.
A parking? Tak, i parking koło murów.
Tak. Trzeba uzbroić się w cierpliwość, zapas wody i kondycję.
I zapas wody.
No, generalnie mnie się podobało. Jak sami wiecie, lubię sobie chodzić tak bez celu różnymi uliczkami miasteczka i się przyglądać architekturze, różnym zdobieniom zrobionym przez ludzi. Więc mi się podobało, fajnie, super, fajnie umiejscowione mury, super, za 3 euro warto wchodzić. Ile to zajmie? W sumie
No nam zajęło około 3 godzin.
no około 3 godzin trzeba liczyć.
Z wypiciem kawy. Chyba że macie ochotę jeszcze coś zjeść, no to troszkę trzeba więcej policzyć.
Tak, tak. Dziubuś,
Mi się bardzo podobało.
coś do dodania?
Nie, wszystko zawarłeś.
Tak.
Piękne uliczki, blisko wody. Ma swój urok.
Ja może dam jeszcze takie małą uwagę, jak będziecie z dziećmi, no to weźcie sobie wózek, najlepiej porządny. Na mury musicie dziecko praktycznie wnieść, jak jest małe. Bo szkoda wam wydawać pieniądze, jak będziecie na takie baszty wchodzić duże tymi schodami. No i to tyle na dzisiaj. Myślę, że się wam podobało. I znowu, że ten filmik wam się kiedyś jeszcze do czegoś przyda. To do następnego razu. Pa!